Yeah.
Ja, solar panel. Wiele o tym słyszeliśmy. Niektórzy nawet myślą o tym, żeby to kupić. E, Nie chcę Was w żadnym wypadku od tego odwieść. Chcę Was tylko uświadomić, abyście znali plusy i minusy tej nowej technologii. Jak widzimy, ładnie to wygląda, ekologicznie. Czego spodziewamy się po panelach? Oszczędzą nam trochę prądu, prawda? A oszczędzą nam trochę pieniążków. Poczujemy się lepiej jako ekologicznie, prawda? A i będziemy oczywiście niezależni od e, e, innych źródeł energii zewnętrznych, czyli od, w tym wypadku od Edison. Coś tam idzie, nie idzie. I teraz tak, po pierwsze, nie oszczędzimy żadnych pieniążków. Ten system, który jest za mną, kosztował dwadzieścia tysięcy dolarów. dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia, oprocentowanie od dwudziestu tysięcy będzie grubo ponad sto dolarów. To, co można oszczędzić na tym, na tych panelach, jest w granicach latem, powtarzam, latem, w granicach dziesięć i pół do jedenastu kilowatów, jest około siedemdziesiąt dolarów. Czyli już jesteśmy do tyłu, tak? Następny problem. E, jeżeli nie będzie prądu w systemie, my ciągle mamy solar panel. Nic z tych rzeczy. Nie ma prądu w sieci, inwerter się wyłącza. Podobno można to obejść, e, tyle że to mówimy o następnych wydatkach e, około osiem, może nawet dziesięć tysięcy. Trzeba mieć ten backup battery, czyli mieć ciężkie baterie ołowiowe, które gdzieś w piwnicy byłyby e, przechowywane. Kto w południowej Kalifornii ma piwnicę? Ludzie, dajcie spokój. Następny problem. Nikt wam o tym nie powie. Fire Department bardzo tego nie lubi. Powód? E, te panele, napięcie, które stałe, które schodzi sobie z góry, ma potencjał około dwieście pięćdziesiąt woltów. Napięcie stałe zabije was just like that. Także y, przyjeżdża tutaj Fire Department, dom się pali, nie użyją wody. Niebezpieczne. Najprawdopodobniej, nie jestem co do tego pewien, y, insurance company mm, oczywiście weźmie, y, wykorzysta sytuację i podniesie stawkę za, za ubezpieczenie domu. Nie jestem co do tego pewien, najprawdopodobniej tak. Nigdy nie słyszałem, żeby kiedykolwiek e, zrobili coś, wiecie, w waszą stronę. Zawsze grabie grabią w swoją stronę. Co jeszcze z minusów? E, to właściwie chyba całe minusy. Nie ma właściwie żadnego plusa, poza tym, że czuję się trochę lepiej ekologicznie. A dwadzieścia tysięcy baksów to jest kupa kasy. Kupa kasy. E, tak, o, pójdziemy, zobaczymy, jak to wygląda bliżej. Tak.
To jest licznik. Jak każdy licznik, jak większość liczników, które mamy, które mamy tutaj, a to jest ten inverter. Napięcie stałe biegnie sobie z solar panel, biegnie do tego urządzenia. Tutaj jest zamieniane na napięcie przemienne i wraca nam z powrotem do, do panela. A <laughs> pozamykaliśmy. <laughs> Długa historia, nie będę wam tego tłumaczył. A w tym momencie mamy godzinę czwartą trzydzieści. System na dwa tysiące watów potencjalnie robi nam osiemset watów. E, tak jak wspomniałem, około jedenastu kilowatów potrafi zrobić w słoneczny dzień latem. E, teraz to wszystko spada do około dziewięciu, dziewięciu kilowatów w ciągu dnia. E, pamiętajmy, mamy połowę września i jesteśmy w południowej Kalifornii. Ja nie wiem, jakby to wyglądało w Polsce. osiemset watów dokładnie, tyle on w tym momencie nam wyświetla. On przemiennie nam pokazuje, e, ile też tych watów przez całe życie zostało zrobione, ile w tym momencie robi. Napięcie stałe na wejściu, napięcie przemienne na wyjściu. Tak, e, wyłączniki. To jest wyłącznik, który wyłącza, wyłącza cały system. E, I to jest taki mechaniczny, po wyjęciu tego mechanicznie system jest odłączony na wypadek wypadku. Także system jest skomplikowany, drogi, a, i właściwie, no i właściwie no, mało przydatny. Mało przydatny. Gorąco nie polecam. Zastanówcie się bardzo poważnie, zanim przyjdzie wam do głowy, aby coś takiego kupić. Mamy dziewięć paneli. Panele są e, B P. Wszystkie są podłączone szeregowo, dlatego mamy tak wysokie napięcie, około dwieście pięćdziesiąt woltów napięcia stałego. Chodzi najprawdopodobniej o to, aby wyeliminować straty na kablach. Nie zostało to zrobione bardzo profesjonalnie. Jeżeli, o, następna rzecz, jeżeli, jeżeli będziecie chcieli takie coś zamontować, zadbajcie o to, aby te panele były montowane od samej góry. Ilekolwiek byście tych paneli nie zamontowali, najprawdopodobniej prędzej albo później będziecie myśleli o tym, żeby tych paneli dołożyć troszkę. A w tym wypadku, tak jak to, e, zamontowano tutaj, e, nie ma miejsca po prostu na następne panele. Problem.